Dobry wieczōr, witōm, to zaś jŏ. Serdecznie zapraszam na część drugõ, w sumie trzeciõ, bo jeszcze taki krōtki bōł wstympny film instruktażowy. Nŏprzōd umyjymy sie rynce, żeby niy było, że mōmy czŏrne. Tak jest. I terŏzki wōm jeszcze coś powiym a propos tych frytek. Frytki już mōm zrobiōne. Ô. Ino pamiyntejcie, że jak chcecie, żeby te frytki były fajne, chrupkie i takie fajne, to zanim je bydziecie piekli, to trzeba je wciepnōńć na 20-15 minut do zimnyj wody, nojlepij takij z lodōwki, takij fest pierōńsko ôstudzōnyj. I wtedy ône puszczōm te wszyske, niy wiym, co tam skrobia, co tam puszczōm, chyba coś tam puszczōm, ale wiym, że sōm lepsze. <laughs> No niy wiym czymu, ale sōm lepsze. Jŏ je kuchŏrz amator. Także to sie idzie dychać. Ôdstawiōmy to na bok. Tak. Rynce troszkã wysuszymy i jadymy dalij. <clears throat> Bydymy robić ino trzi kotlety, bo Żaneta niy je takŏ głodnŏ, a na jutro na ôbiŏd byda mioł drugõ czynść. I terŏz tak, taki kotlecik, co mōmy jeszcze niy rozbity, dŏwōmy tutaj na blat. I sōm dwa sposoby tuczynia tych kotletōw, żeby było dobrze. Tuczek abo moczymy w zimnyj wodzie i klupiymy normalnie, bez żŏdnych dodatkōw, abo zrobimy tak jak jŏ dzisiej i użyjmy folii spożywczyj. Takŏ folia, kawałeczek, dużo tego niy trzeba. Dōmy sie tak, ô, miynsko na bok, tu sie zahŏcza, kawałeczek tu, bierymy noża, ôdrzynōmy to, folia i nōż chowiymy w pierōny. Muszã sam to dać na dōł, to sie musi wszystko tego. I terŏz tak, taki kotlecik fajny bierymy i klupiymy. Ale niy za fest, żeby niy bōł za ciynki. Bo jak bydzie za ciynki, to to miynso bydzie takie łykowate do dupy. Za ciynkie to bydzie, to niy bydzie to. Musimy to zrobić tak na czuja. Jadymy. Hop, hop, hop. Fajnie te ranty. Wszystko ściōngōmy. Ô, taki fajny, rozbity kawałeczek. A jeszcze go troszkã może z drugij strōny poklepiymy, żeby bōł jeszcze lepszy.
Dobra. Piyrszy kotlecik już mōmy. Ôdstawiōmy go na bok. Bierymy drugi, fajny, przyprawiōny. To fajnie przeszło wszyskim tym aromatym, co żech wcześnij wōm pokazywoł. Zanim żech go tu prziniōs, to żech go fajnie do lodōwki doł na pŏra godzin. Te przyprawy, to wszystko wsiōnkło w te miynsko. I jadymy drugi. Tak po mynsku, niy? Tak jak wŏs baba w dōma piere. <laughs> No mie niy bije, niy? Dobra. Z jednyj strōny mōmy dobre, z drugij. Folia dŏwōmy. Fajnie, żeby niy chlapało. Dobra, drugi mōmy zrobiōny. Taki fajny, rozbity kawałek. I teroz, zanim zrobiã tyn trzeci, to już fajnie tłuszczyk nagrzejymy. Pamiyntejcie na smalcu. Smalec, najlepszy nośnik smaku. Super sprawa, bardzo lubiã na tym smażyć. Nic niy przepolimy. Na siōdymka u mie, żeby było fajnie gorkie. Tu mōmy tak. Bułka tartŏ, mōnka i pusty talerzyk. Bo mōmy jeszcze dwa jajca, co bydymy dŏwać do środka. Jadymy dalij. Hop, hop, hop. Pozdrawiam fanōw. Słyszałem, że mōm fanōw. Także śliczne dzięki. Kanał sie rozwijŏ. Na razie rodzinnie, ale fto wie. Jadymy dalij. Dobra. Z jednyj strōny. Teroz zrobimy szybko, wartko, szybko, wartko, jak to tam chcecie. Drugŏ strōna. To piyknie wōniŏ. A jeszcze żech tego niy smażył. Nylonbojtel do hasioka. Wyciepujymy kawałek fajnie sam i robimy teroz tak. <clears throat> Słuchejcie, wasze zdrowie. Bo przi warzyniu piwko fajnie smakuje. Mōmy dwa jajca. I co z nimi zrobimy? Wbijymy je sam. Uwaga.
Jedne. No, szkorupka mi wleciała, ale to sie nic niy dzieje. Wyciōngnymy. Drugie. Poszło. Rynce przemyć, bo to salmonella i tam inne rzeczy. Lepij tego niy mieć. Dobra. Potrzebujymy widołka. A ta je jakoś tako niy bardzo. Dobra, tako porzōndno, ślōnsko. I teroz tak, co jŏ robia? Jŏ daja tak. Troszka lubczyku, bo lubczyk to je Maggi. Fajny mŏ smak. Troszka pietruszki. Dōmy tak niy za wiela. Dobra. Żŏdnych ziōł, żŏdnych takich rzeczy niy dŏwōmy. Jeszcze trocha pieprzu. Jakby ftoś lubiōł pikantne, to sie może dać jakeś chili cayenne abo co tam chcecie. Jŏ dŏwōm pieprz. Niy za wiela. Styknie. Troszka soli. Jŏ mōm himalajsko. Mie smakuje. Ôna niy je tako ôstro, jak tam mŏcie morsko, abo jakoś kamiynno, abo inno. Tyż może być. I teroz suchejcie. Bierymy widołka. I to wszysko teroz trzeba tak rozbełtać fajnie. Ô. Fajnie to wszysko, fajnie, fajnie tego, żeby to miało jednolitõ kōnsystencyjõ. Robimy. Te dwa jajca nōm styknōm. Jeszcze nawet ôstanie, bo to trzi kotlety to tak licho trocha, ale na kolacyjõ to je dobre. Dobra. Suchejcie, myślã, to bydzie to. I teroz tak. Mōmy sam i bułka, i mōmy mōnka. Ta mōnka tak po prŏwdzie to powinno sie przesiŏć jeszcze przez sitko, ale jŏ takigo sitka niy mōm i tego niy robia. To byda robiōł tak, jak mōm. I te kotleciki teroz jeszcze do smaku troszka czerwōnōm paprykōm tu prziprawia, ale ino z jednyj strōny, to niy trzeba z dwōch strōn. To styknie, to niy ma strachu. To je dobre. <clears throat> I suchejcie, robimy tak, piyrw robimy do mōnki. Do mōnki z jednyj strōny, z drugij strōny. Fajnie ucieplōmy go tam.
I teroz tak, jak ftoś chce, może to robić widełkōm. Jŏ to robiã rynkōma. Mōm sam jeszcze papiōr, to sie to potym fajnie tyn papiōr wytrza. Ô, porzōndnie w jajcu wymacać. Tak. Tak, ô. I do bułki. Rŏz, dwa, rŏz, dwa. Rŏz, dwa. Tak, widzicie? Jaki taki kotlecik fajny. Teroz sie go dōm na chwila na bok. Niych sie to trocha dychnie. Zaroz wōm powiym czymu. Jadymy z drugim. Do mōnki. Tak. Z kożdyj strōny. Piyknie. Dobra. Ôtrzepać, żeby tych grudkōw niy było, bo to tak niy bardzo. I do jajca. Fajnie. Z kożdyj strōny sie ta mōnka pociōngnie trocha tego jajca. Ô, i do bułki. Rŏz, dwa. I rŏz, i dwa. I rŏz, i dwa. Dobra. Tu na bok. Niych sie dychnie i trzeci kōnsek tak samo robimy. Widzicie, to sam ta mōnka rozpieprzyła, ale zaroz to naprawimy. Dobra. Tak, ôtrzepać z tyj mōnki i do jajca. Rŏz i dwa. I rŏz i dwa. Dobra. Trocha tak. Tu muszã ta bułka sam wciepać. Tak. Dobra. Suchejcie, wiycie co? Jŏ wōm powiym tak, że szłoby to jeszcze rŏz ôpanierować. Jak ftoś lubi, dwa razy. Czymu niy? Czymu jŏ to ôstawiōł tutaj na tyj desce, żeby to sie trocha dychło i to ściōngło i wtedy te jajco, jak sie z tōm bułkōm i z tōm bułkōm, to ôno sie niy rozleci, bo jakbyście to ôd razu wciepli, to to je za mokre i by było trocha take maślate. Przinojmnij jŏ tak myślã. A czy tak je, to niy wiym, to sami sprōbujcie. Troszka jajca mi ôstało, jŏ sie to zostawiã na jutro, tego broń Boże niy wylejã. Mōnki mōm dość, ale to tyż sypiã. Tak że bydã mioł na jutro. Pōłka tarto tu niy ma za wiela, to to wyciepnã. I teroz tak, jak sie sprawdzŏ, czy ôlej je dobry. Bierymy trocha mōnki i Widzicie? Skwierczy fajnie. Ô. To znaczy, że ôlej już je dobry. Znaczy ôlej, tłuste, niy ôlej, bo na ôleju to zdechloki, maśloki smażōm, bo to niy je ani dobre, ani przijymne. Śmierdzi, a tak mōmy fajnõ swojskõ świnia. Dobra. I jadymy z tym koksym. Bierymy widołka i smażymy piyrszego kotleta. 3-4 minuty z kożdyj strōny na gorōncym tłuszczu, aby sie to fajnie skōmpało. Ô, hop. Niych sie robi. Tuczek czysty, bo my walili przez nylōnbojtel, to możymy go skryć. To ôd razu wywalōmy, bo to już nōm niypotrzebne je. Zarŏz do myciŏ. Na moczōw to niy przigrze. Łyk talentu. Jeszcze takŏ ciekawostka, jakbyście chcieli zrobić jak kiedyś kotlety z pieczarkami, to wcześnij z cebulōm z pieczarki sie przesmażyć fajnie na masełku. Jak te kotlety usmażōne dychnōm trocha, to jak sie je wyłożycie na, jŏ bych doł na pergamin, na tyn papier taki do pieczynia, na blacha. Na wiyrch dŏcie fajnie te pieczarki przesmażōne z tōm cebulkōm i do tego kyjza potartŏ na wiyrch, na jakeś 5-8 minut do piekarnika na 100, 150 stopni. Styknie, aż sie kyjza rozpuści. Mŏcie super takie. A na razie robimy to dalij. Tak. I teraz robimy tak. Te frytasy. Już wōm pokazuję, co z tym robił. Tyn talerzyk, co żech mioł wcześnij z bułki tartyj, użyjemy. I tak, ôdcedzōmy woda z tych frytkōw. Tych zimnych frytkōw, co żech mioł. Całõ woda ôdcedzōmy. Tak. Tego za wiela niy ma, bo to ino na dwie ôsoby, do mie i do Żanetki. Tak że to nōm styknie. I bierymy takie coś jak ryncznik papierowy. Ryncznik składōmy sie fajnie na dwa i na sztyry czynści. Ukłŏdōmy. Jeszcze trocha te ôdcedzymy tyj wody, aby to niy było za wiela. I te frytki tu dŏwōmy. A czymu? Żeby tyn ryncznik wciōngnōł ta całŏ woda z tych frytek. Żeby ône były takie fajne, suche. Dobra.
Tak. Fto lubi jak potym z keczupym abo jak, a my mōmy takõ specjalnõ przyprawa tureckõ. Mōmy takigo znajōmego koło salōnu, co mŏ turecki bar, robi kebaba i mŏ takõ fajnõ przyprawa do frytek. Bardzo nōm smakuje. Także polecōm kożdymu, jakby ftoś kiedyś mioł ôchota podjechać, majōm super kebaby w Zawadzkim. I ôbrŏcōmy. Zobaczcie sie, jaki piykny kolorek. Ô, takie to mŏ być. Tyn kotlet mŏ pływać w tym tłuszczu. Mŏ skwierczyć. Jak w kuchni niy skwierczy, to niy wiysz, że warzisz. Dobra, włōnczōmy jeszcze teroz nasza frytownica, bo mōmy 175 do 180 stopni na frytki. Wiyncyj niy, bo sie wtedy polōm i niy bydōm fajne. Jeszcze tu troszkã ôdsōmpnã. Drugi rŏz. Tak. Wszystko fajnie przełożã. Ô. Tak. A nawet by my to zrobili inaczyj. Tak to zrobimy. Ô. Ô, tak. To fajnie rozłożã. Tak to fajnie rozłożymy. Rozłożymy. Frytki niych sie trochã dychnōm. Dobra. I co nōm potrzebne? No, potrzebny nōm tak, talerzyk, taki mały na kotlety. Tu mōm kabel do telefōnu, jakby mi sztrōmu brakło. Trochã trzeba dać mniejszy ôgiyń, bo sie poli. Dobra. I jadymy z tym koksym dalij. I no co jeszcze bych chcioł? Aha. Teroz na tyn mały talerzyk dōmy jeszcze taki, ô, kawałek ryncznika papierowego, żeby tyn tłuszcz nōm z tego kotleta fajnie wsiōnknōł w to, a niy bōł taki tłuszcz, ta panierka, żeby taka niy była, ino takŏ fajnŏ, chrupkŏ. Czekejcie chwila, bo jeszcze muszã wziōńć jajco. Jajco szkoda wyciepać. Ô. Wszystko sie przidŏ na nastympny dziyń. Także jak bydziecie w dōmu warzić, jak coś wōm ôstanie, to nic niy wyciepywać. Bo to szkoda piniyndzy. A na piniōndze trzeba ciynżko robić. Dobra. Do myciŏ.
To dōmy na bok. Mōnka to do tycki wciepna, to sie nic niy dzieje. Dobra. Słuchejcie, jeszcze z drugij strōny. Szykujymy drugigo byka. Już tam seko fajnie. Ône sōm teroz take, ône sie trocha piekły. Ône sōm troszkã take, niy sōm take mokre, sōm take przesuszōne. I ta panierka tak sie zlazła z tym miynsym i ôna sie fajnie trzimie. Ale co jŏ byda starych kucharzy uczył, jak wy warzicie przez wiyncyj lŏt, jak jŏ żyja. Ale to tak do rozrywki robia. Żeby wōm smutno niy było, niy? Dobra. Fajny kotlecik. Zobaczcie sie. Piyknie usmażōny. Teroz go dŏwōm na bok. Niych sie ôdpocznie. Nastympnie troszka tyn tłuszcz sam na tyj patelni rozmichtōmy. I ô, jak idzie fajnie. Dobra, smażymy nastympnie. Także jŏ sie robiã dalij, a wōm życzã miłego wieczoru. I jak zawsze wyślã wōm fotka po tym, co mi z tego wyszło. Jŏ to podŏwōm z frytkōma, te moje kotlety i do tego jeszcze maślōnka, troszka ôprusza. Kaj to mōm? Koperkiym suszōnym. Picobello. Do zobaczenia wkrótce.